Ej, drugi odcinek na kanale, a ja już nie mogę się zdecydować, jak układać swoje włosy, a także czy stać bądź siedzieć. Ale nieważne, ponieważ dzisiaj zajmiemy się tym, co będzie się działo na tym kanale, a także na innych kanałach w roku 2020, ponieważ jest to odcinek zwany Plany na 2020 rok. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do tego odcinka, oczywiście na początku trzeba powiedzieć, że to wszystko, co dzisiaj powiem, to są tylko i wyłącznie plany, które zostały wykreowane na dzień dzisiejszy, czyli 11 stycznia. To, co może się zdarzyć przez cały 2020 rok, to kompletnie inna para kaloszy, ponieważ, no nie wiem, życie lubi płatać figle, dlatego też to wszystko może wypalić, bądź może wypalić kompletnie coś innego, co nigdy w życiu nie było planowane, ponieważ tak działa przeznaczenie, jak wiemy, bądź nie wiemy, bo w sumie to jest przeznaczenie. Wszystko zostało wytłumaczone dobrze, w takim razie lecimy z odcinkiem. Oczywiście pierwszym planem na ten rok jest nasz target filmowy, czyli jeden odcinek na tydzień, czyli mamy łącznie tych odcinków 51. Taki jest target, żeby zrobić na kanale bitwolf. Tylko tutaj sprawa wygląda następująco, jak mogliście zauważyć w przypadku 2018, a także 2019, coś się trochę pozmieniało w tym kanale, patrząc po prostu na rok 2017, ponieważ 2017 był właśnie taki bardziej, można powiedzieć, vlogowy, jakieś takie bardziej by poradniki, tutoriale dotyczące fotografii, a także informatyki, tam składanie komputerów i tak dalej. To wszystko było fajnie, pięknie, tak można powiedzieć, kreowałem sobie Bitwolfa na początku i mi się to bardzo podobało. Ale im dalej szedłem po prostu w kreowanie Bitwolfa w roku 2018 i 2019, to muszę przyznać, że ten kanał powoli zamieniał się po prostu w miejsce, gdzie możecie znaleźć tylko i wyłącznie recenzje produktów. I z jednej strony to jest dobre, ponieważ ludzie szukają pomocy, jeżeli chodzi o pewien produkt, potrzebują opinii, potrzebują zobaczyć sobie, co znajduje się w opakowaniu, jak działa dany sprzęt po danym czasie, jakie funkcje są i tak dalej. Ale z drugiej strony robi się to strasznie, można powiedzieć, mechaniczne. Ten kanał stał się taki bardziej promocyjny, aniżeli pomocny, ponieważ jedyne co robiłem, to przedstawiałem produkty i robiłem z nich recenzje. Patrząc wstecz, muszę przyznać, że mi się to aktualnie nie podoba, w jakim kierunku aktualnie poszedł bitwolf, dlatego też musimy go trochę zawrócić i na jak najbardziej chciałbym go zawrócić właśnie na tę drogę, na której był w roku 2017, czyli materiały, które głównie pomagały ogólnikowo w przypadku jakichś problemów, a w międzyczasie pojawiały się na przykład jakieś przebitki z eventów, bądź przebitki z normalnych czynności, jak robienie herbaty, czy też wpisywanie czegoś na klawiaturze. To jest coś, co chciałem robić od początku i nie wiem, kiedy tak się stało, że zboczyłem z tej trasy, by pójść bardziej w stronę takiego recenzenta technikali. Dlatego też na tym kanale będzie się pojawiać takich stricte recenzji coraz mniej, a coraz więcej będzie się pojawiać właśnie takich typowych materiałów z eventów, ponieważ drugim planem oczywiście jest chęć rozwijania się w dziedzinie filmu, a także fotografii. I w przypadku każdej pasji, a także hobby jest tak, że jeżeli cały czas robimy to samo, to nie rozwijamy się, ponieważ żeby się rozwijać, trzeba wyjść ze strefy komfortu, trzeba zacząć próbować nowych rzeczy i to jest właśnie coś, co chciałbym robić w roku 2020. I można powiedzieć, że ten rok już właśnie w ten sposób zacząłem, ponieważ 5 stycznia odbył się noworoczny koncert charytatywny, który był współorganizowany przez niepubliczną szkołę muzyczną w mojej mieścinie, czyli w Staszowie. I z racji tego, że był to koncert charytatywny, a ja chciałem pomóc ze swojej strony, to postanowiłem właśnie charytatywnie stworzyć relację wideo z tego eventu, by ta szkoła miała pamiątkę, a także by mogła promować właśnie tego typu organizowane imprezy. Dlatego też aktualnie jest to w tworzeniu, kiedy zostanie stworzone. Chciałbym zrobić także materiał, w jaki sposób ten materiał powstawał. To jest właśnie droga, którą chciałbym, żeby bitwolf poszedł. Jednocześnie, żeby to był lifestyle, który pokazuje bardziej moją osobę, a także żeby to były poradniki głównie, wydaje mi się, skupione na filmie, a także fotografii. Nie tylko właśnie robić tutaj fotografię i film produktowy, ale też zająć się reportażem, nagrywaniem eventów. Dzięki temu wydaje mi się, że zostanie zachowana harmonia tym, co ma się zdarzyć w przyszłości. Otóż, jak zapewne pamiętacie, jestem także głównym prezenterem na kanale Hard PC, gdzie głównie przedstawiam wam właśnie produkty z sekcji sklepu komputerowego, czyli peryferia gamingowe, komputery, części itd., itd. I także oczywiście chciałbym tutaj poruszyć sprawę recenzji audio. Otóż jeżeli chodzi o recenzję audio na tym kanale, czyli na kanale bitwolf, aktualnie w planach jest maksymalnie chyba 6, w związku z tym, co aktualnie tutaj mam i co muszę zrobić. I na razie wydaje mi się, że to będzie totalny koniec typowych recenzji audio, jakie widzieliście do tej pory w roku 2018 i 2019. Ewentualnie ograniczę je tylko i wyłącznie do takich produktów, które nie są spotykane w Polsce, mają bardzo dobry stosunek jakości do ceny i chciałbym, żeby każdy o takim produkcie wiedział. Wiecie, takie bardziej ciekawostki, jak chociażby Blon BL03, czyli do kanałówki za 120 zł, które grają naprawdę świetnie i możecie je dostać tylko i wyłącznie na razie na AliExpressie. O tym właśnie też będę robił recenzję na tym kanale, pojawi się ona niebawem. Chciałbym, żeby tego typu materiały jak najbardziej odeszły z tego kanału, ponieważ to był taki swego rodzaju zapychacz, ale też nie chciałbym, żeby one poszły do kosza. Dlatego też wydaje mi się, że tego typu materiały będą robione Na innym kanale i nie będzie to kanał Hard PC i nie będzie to także kanał specjalnie tworzony pod audio, nie będzie nazywał się bitwolf Audio czy coś. Będzie to kanał, gdzie także będę prezenterem i będzie to kanał skupiony wręcz na sprzęcie, a także fotografii i filmie produktowym z audio. Ale tutaj akurat to są jeszcze plany niezatwierdzone, nie wiadomo, czy to się zdarzy. Jeżeli się zdarzy, to prawdopodobnie zostanie to ruszone gdzieś pod koniec lutego, na początku marca. I jak mówię, nic tutaj nie obiecuję, tutaj jeszcze może być dosyć dużo komplikacji, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli wyjdzie, to oczywiście o tym Was poinformuję. Przechodząc dalej, odkąd tylko zacząłem tworzyć Bitwolfa, trapiła mnie jedna rzecz i były to filmy, które niestety nawet po dosyć mocnym pomontowaniu wciąż miały więcej niż 10 minut, ponieważ wychodziłem z założenia, że im krótszy jest film, tym łatwiej jest przyciągnąć czyjąś uwagę i tym łatwiej jest sprawić, by ta osoba, która przyszła na ten kanał, obejrzała film do końca. Ale zacząłem także dowiadywać się troszeczkę więcej na temat algorytmu YouTube'a. Jak zapewne wiecie, od jakichś 3-4 lat chyba już to występuje. Jeżeli film przekracza 10 minut, to można w niego włożyć więcej reklam i to jest jak najbardziej prawda. Niestety jednak ten algorytm, wydaje się, poszedł o krok dalej, ponieważ jak to powiedziało kilku bardziej znanych youtuberów, algorytm YouTube'a prawdopodobnie działa aktualnie tak, że nawet nie próbuje promować materiałów, które mają mniej niż 10 minut, dlatego też robię tutaj bardzo dużą zmianę i jak najbardziej chciałbym, żeby wszystkie materiały, które będę robił teraz, miały przynajmniej 10 minut. I nie jest to związane w żaden sposób z reklamami, tylko jest to jak najbardziej związane z promocją. Chciałbym, żeby oczywiście te filmy docierały do jak największej ilości osób, tak jak praktycznie wydaje mi się każdy twórca YouTube'owy chce, żeby się stało, dlatego też wszystkie filmy od tej pory będą w zamierzeniu miały przynajmniej 10 minut. No i oczywiście na koniec wydaje mi się, że można powiedzieć o kilku filmach, które chciałbym stworzyć w tym roku. Takim filmem na pewno będzie właśnie ten koncert noworoczny, making of, tak jak właśnie powiedziałem. Chciałbym tworzyć o wiele więcej materiałów z typowych eventów, czy to będą eventy growe, czy to będą eventy właśnie z audio, czy coś w tym stylu. Chciałbym, żeby takich rzeczy jak najbardziej się pojawiało więcej, ponieważ ja w pewien sposób promuję event i z drugiej strony organizatorzy eventu mogą promować mnie, więc to jak najbardziej działa na korzyść obu stron. Dalej przechodząc, na pewno będzie odcinek o moich aparatach, który miałem i który aktualnie mam. Jeżeli tylko zdobędę ten poprzedni, bądź sobie go wypożyczę. Na pewno wydaje mi się, że pojawi się druga rewizja odcinka obiektywy, jakie wybrać do jakiej sytuacji, ponieważ ten poprzedni jest bardzo popularny, jednak są pewne rzeczy, których na Byłem właśnie z doświadczeniem i wiem teraz, że są minimalne błędy merytoryczne, jeżeli chodzi o tamten materiał, a także jestem teraz w stanie po prostu pokazać więcej na temat samych obiektywów, jestem w stanie powiedzieć trochę więcej na temat tego, jak same aparaty działają. Będzie na pewno też odcinek, gdzie będę próbował testować właśnie sprzęt, który nada mi się do repo, jak chociażby lampy błyskowe. Nie będę oczywiście ich omawiał, a także jak one działają, tylko po prostu będę chciał robić filmy typu, no testuję lampę błyskową, chcę zobaczyć, jak ona działa, chcę zobaczyć, jakie robi po prostu zdjęcia, kiedy się jej używa. Chciałbym oczywiście także pokazywać nowe obiektywy, jakie będę tutaj testował chociażby. Chciałbym wam pokazać ten obiektyw. Ten obiektyw jest bardzo śmieszny, jak widzicie jest bardzo malutki, tylko aktualnie nie mogę go zapiąć, ponieważ czekam do tej pory na AliExpressową przejściówkę, która idzie do mnie od listopada bodajże. Podsumowując, w 2020 roku chciałbym, żeby kanał bitwolf wrócił na tory z roku 2017, co znaczy, że będą to filmy, które będą głównie pomagały ludziom w przypadku ogólnych terminów dotyczących filmu i fotografii, a także te filmy będą stylizowane właśnie na to, co się działo w 2017, czyli takie codzienne czynności. Chciałbym także, żeby te filmy mogły opisywać mnie jako osobę, mogły także pokazywać, czym się zajmuję na co dzień i w jaki sposób właśnie te codzienne czynności wykonuję. I przede wszystkim chciałbym totalnie pozbyć się tego, co było do tej pory, czyli właśnie takich stricte recenzji audio, ponieważ wydaje mi się, że to jest zbyt mechaniczna praca, która może się przejeść po prostu po dwóch bądź trzech próbach. Będę chciał jak najbardziej promować eventy, a także wszelakiego rodzaju rozwiązania, które mogą się przydać przyszłym fotografom, a także filmografom. I chciałbym także oczywiście zawiązywać kolaboracje z innymi osobami, które w tego typu właśnie tematach mogłyby mi pomóc. I to jak najbardziej brzmi jak ambitne plany, no ale wiadomo, czymś trzeba się zajmować już od samego początku roku. Tak więc mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał i mam nadzieję, że liczycie na mnie, że to wszystko zostanie spełnione, ponieważ ja też w głębi duszy mam nadzieję, że to wszystko zostanie spełnione. I oczywiście, jeżeli nie możecie się doczekać kolejnego odcinka, czyli tego, w jaki sposób Luoxa, czyli moje stanowisko komputerowe się aktualnie przekształciło, to zapraszam do zasubskrybowania tego kanału, a także polajkowania tego materiału, jeżeli Wam się on spodobał. Zapraszam także na swojego Instagrama bitwolf.film, gdzie możecie zobaczyć moje zdjęcia, możecie zobaczyć moje story, a także pisać do mnie pytania na direct message. Tymczasem ja się z Wami żegnam i widzimy się przy okazji kolejnych materiałów w roku 2020. Trzymajcie się i na razie.